Chciałbym tutaj Państwu pokazać narzędzia, którymi będziemy się posługiwali do szkicu. To oczywiście ołówek typu B, czyli ołówek miękki, no i węgiel medium, czyli taki węgiel syntetyczny, który jest średni. Można też rysować właśnie przy użyciu węgla naturalnego, lipowego. Ja w następnym odcinku Państwu pokażę. No i w ogóle od czego należy zacząć, jeżeli coś szkicujemy, jeżeli to będzie kawałek drzewa, tak, żeby sobie określić kształt, tak, i według tego kształtu mam rozmaite tutaj odnogi, czyli to już jest mój szkic. Kolejna ważna rzecz w szkicowaniu to jest stopień zaczernienia, tak, czyli to jest ciemniejsze, jeżeli patrzę na drzewo, niż druga strona tego drzewa, tak? Mogę w przypadku węgla posłużyć się również właśnie odpowiednim walorem. O, tutaj ciekawostka, co to jest walor? Walor to jest stosunek części czarnych do części szarych i do części białych, które właśnie w szkicu będziemy wykonywali, tak? I na przykład drugi plan będzie miał zupełnie inny walor niż plan pierwszy.
Teraz zobaczcie Państwo
Stosunek zaczernienia uzyskany przy użyciu ołówka, tak? I stosunek zaczernienia przy użyciu węgla, tak? Czyli węglem mogę wyciągnąć mocniejsze elementy walorowe, szkicując, niż posługując się właśnie szkicem ołówkowym, prawda? Czyli mam głębsze, mówiąc takim językiem kolokwialnym, głębsze zaczernienie.